Dziś środa, trzynastego marca, oto pięć artykułów, na które klikaliście najchętniej na portalu dziennik związkowy kropka com. Na piątym miejscu informacja o zarzutach próby morderstwa dla kierowcy, który strzelał na autostradzie w Chicago. Miejsce numer cztery. Dwulatek przeżył wypadek w Wisconsin, w którym zginęło dziewięć osób. W tym artykule dużo nowych informacji o tym jednym z najtragiczniejszych wypadków samochodowych w historii Wisconsin. Miejsce numer trzy. Mieszkaniec Schaumburga z zarzutami przemytu ludzi przez granicę z Meksykiem. Na drugim miejscu artykuł analizujący wypowiedź, y, ministra Sikorskiego. Jeżeli Ukraina nie otrzyma potrzebnej amunicji, speaker Mike Johnson będzie za to osobiście odpowiedzialny. No i najpopularniejszy artykuł na dziennik związkowy kropka com w ostatnich dwudziestu czterech godzinach to informacja o kolejnym tragicznym wypadku samochodowym. Pięć osób, w tym trójka dzieci, zginęła w wyniku zderzenia autobusu szkolnego z ciężarówką. Do wypadku doszło w zachodnim Illinois. Oba pojazdy natychmiast stanęły w płomieniach.